Babcię kupiłem na komunię, ikonę z okazji chrzcin, no bo pieniążki się rozejdą, a to zostaje. Natomiast mówię, jest grupa osób, które na przykład umebluje sobie biuro, pan prezes, prawie biurko rzeźbione jak biskup, no i dużą ikonę sobie do tyłu.
Ja chciałem spróbować zrobić coś takiego ulotnego z gliny. I nieraz zaobserwowałem, że ktoś oglądając właśnie taką rzeźbę mówi, to jestem ja, taki na wietrze, zwłaszcza właśnie panie, że to jestem ja, taka rozbiegana, zabiegana i tak dalej.
Ktoś, kto przychodzi zwiedzać galerię, znajdzie coś dla siebie, bo to są i właśnie i pejzaże, i portrety, i abstrakcje, i malarstwo figuratywne. Dla każdego coś miłego.
W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o sztuce, odwiedzimy też lokalnych artystów, zobaczymy ich pracę, a także zobaczymy, gdzie je wystawiają. Z naszej fioletowej kanapy przenosimy się do Galerii Pod Dmuchawcem, której właścicielem jest Robert Myszkal. Porozmawiamy dzisiaj z nim o ikonach. Ikona z greckiego to obraz, ale czy każdy obraz można nazwać ikoną?
Teoretycznie każdy, który byłby pisany techniką w rozumieniu przez Greków, czyli temperą jajową, ucierane żółtko jaja kurzego z pigmentem, dodawane tam jeszcze było parę kropli alkoholu, w tym przypadku to było wino, jakieś tam powiedzmy niesłodkie oczywiście, nie? No i oczywiście na desce. Wtedy to moglibyśmy zaliczyć jako ikonę. Niemniej utarło się już na poziomie Bizancjum, że ikona dotyczyła to głównie sztuki sakralnej.
Jakie wizerunki świętych najczęściej przedstawiasz?
Jeżeli chodzi o w ogóle same przedstawienia, no to mamy wszystkich świętych, wszyscy święci, męczennicy, już nie mówię Pana Boga, apostołowie i tak dalej, wszystkie zatwierdzone soborami, ujęte w podlinnikach. Jest troszeczkę różnicy pomiędzy Wschodem, tu chodzi głównie o prawosławie, dlatego że tam mamy takich świętych, którzy akurat nie występują w kanonie świętych na przykład u rzymskokatolików. Natomiast większość, wszyscy apostołowie, sceny biblijne z życia, no więc jako chrześcijanie mamy te same, więc to są te same przedstawienia. Najczęstszy na południu był oczywiście Mikołaj. W każdym domu musiał być Mikołaj. Za Mikołajem oczywiście jak była burza, wychodzono do pioruna, no, żeby nie strzelił w dom. Wychodzili przodkowie. To nieważne, czy grekokatolicy, czy prawosławni, bo trzeba wziąć, że Rymanów leży w takim miejscu, gdzie Po jednej stronie granicy i po drugiej mieszkali Łemkowie, którzy byli albo wyznania grekokatolickiego, albo prawosławnego. Na terenie samego uzdrowiska jest wioska Wołtuszowa, dzisiaj nieistniejąca, gdzie mieszkali Łemkowie i modlili się do tych samych przedstawień. Więc Mikołaj musiał być, za Mikołajem chowali pieniążki, więc jak złodziej przychodził, to wiedział, że prosto do Mikołaja, bo tam w każdej chałupie za nim były. Jeszcze mi się takie charaktery, takie mówię troszkę wesołe, ten, no, Chrystus, Matka Boża, jak najbardziej. Przedstawień Madon jest niesamowita ilość. Co jeszcze ten? No oczywiście Michał bądź Jerzy. Michał, który miał to zło wypędzać diabła, a Jerzy był od złych ludzi, których miał chronić. Więc teoretycznie mówiono, że jak ktoś wisiał przy wejściu Michał, to zły człowiek kaszlał, kichał, drapał się, dostawał tam.
Od razu reagował. Na swoich obrazach stosujesz techniki stosowane w malarstwie bizantyjskim. Właśnie tempera jajowa. To też nie jest wcale takie proste malowanie temperą.
No na pewno jest całkiem specyficzny sposób malowania i różni się to tyle od malarstwa zachodniego, że dzisiaj bierzemy sobie, kupujemy farbki gotowe w tubce, Blade i w zasadzie wystarczy tylko malować. Natomiast jeżeli chodzi o malarstwo bizantyjskie w tym momencie, temperowe, no ma całą specyfikę technologiczną, także tutaj trzeba deskę odpowiednio przygotować. Do XVI wieku robili to mnisi, czyli monastycznie, czyli brat stolarz przygotowywał deskę, polerował ją, naklejał płótno, następnie warstwy kleju karugowego, nie wiem, czy Państwo macie, kojarzycie, kiedyś tam każdy miał dziadka, który się zajmował stolarstwem, był klej, który się gotowało, on nie pachniał pięknie, ale ci starsze pokolenie na pewno pamiętam, więc taki klej coraz bardziej rozrzedzony, z kredą bolońską wcierało się w tą deskę z płótnem, polerowało i kiedy już skończył brat stolarz, przekazywał ikonę do następnego mnicha, który na przykład odbijał wtedy, bo wtedy nawet nie tyle rysowano, co odbijano z pergaminów zatwierdzonych przez sobory. Następny jeden po kolei całość pociągano kolorem ziemi, tak zwanym sankirem. Ten kolor ziemi był inny, była to glinka mieszana z jajem oczywiście. Inny będzie na terenie Ukrainy, inny na terenie tutaj powiedzmy Beskidu Niskiego, inny będzie w Bułgarii, w Grecji, więc one się różnią odcieniem. A następnie rozjaśniano, nakładając coraz, coraz jaśniejsze partie. I oczywiście kto inny robił szatki, kto inny robił w tym momencie po prostu twarz, no już ten, który już tam potrafił. Opisywano, czyli pisano na ikonie opisy, kto to jest, z odpowiednim znaczeniem. Najczęściej było, na początku to było w języku bizantyjskim, później greckim, no i oczywiście starocerkiewnosłowiański używa tego alfabetu właśnie, my mówimy cyrylica, ale to była głagolica do opisywania poszczególnych, nadawało się imię ikonie. Przy czym no, na końcu wcierano oliwę. To był taki olej na gorąco, który zabezpieczał przed gniciem, procesami glinnymi. Niemniej jest to technika bardzo trwała i No ale wymaga więcej pracy.
Jeśli chodzi o drewno, to drewno konkretne musi być pod ikonę.
Różnie to bywało z tym drewnem pod ikony. Ogólnie najczęściej, jeżeli chodzi o południe, tutaj Ruś Kijowską, używaliśmy lipy, dlatego że na niektórych tutaj ikonach widać, wydubywano najpierw kołczek, czyli jakby ramkę. Więc musiało być takie drewno, które się nadaje dobrze do rzeźbienia dłutem.
Rzeźbienie.
I teraz tak, w tym momencie, no tutaj była głównie lipa, zdarzało się też olcha, ale do czego zmierzam? Nie każda ikona miała kołczek, bo kołczek, czyli tą ramkę, nie dawano do ikon, które wchodziły w szafę ikonostasu. I wtedy dawano na przykład trwalcze drzewo, bukowe, mogło być dębowe. Na przykład lipa niekoniecznie była w Grecji, więc tam dawano cedrowe. W zależności jakie było drzewo powszechne i nadawało się po prostu do obróbki. Ja na przykład czasami wykorzystuję deski ze starych chałup, które już mają swoje lata.
Właśnie o to chciałam też zapytać, czy właśnie korzystasz ze znalezionego drewna?
No, tak. Ze starych, starych domów od przyjaciół dostaję jakieś drzwi z chałupy po babci, która tam powiedzmy już miała 100 ileś lat. Na pewno jest to inny klimat tej ikony. Tym bardziej, jeżeli mówię, robi się w formie takiej właśnie patynowanej, co zresztą widać, moje są stare ikony, jak ja to mówię. Mnie zawsze podobały się te ikony, które powiedzmy widziałem i czy w muzeach, czy w starych cerkiewkach, niekoniecznie te ławrowe, świecące, więc moje ikony patynuję, postarzam, żeby wyglądały jakby nadgryzione zębem czasu, a ja nie mam czekać czasu tyle, żeby poczekać 300 lat, nie, aż się same postarzają, <laughs> więc jest to bardzo fajna technika, która wycisza. No, przy takim zgiełku informacji, gdzie ja jako stary belfer czasami mam dość dzieci i domowników, <laughs> więc wtedy siadam sobie do ikony, wyciszam się.
Właśnie to sprawiło, że zająłeś się ikoną? Właśnie ten zgiełk, ten chaos, że potrzebujesz tego wyciszenia? Czy zupełnie inny był moment w Twoim życiu, gdzie zdecydowałeś, że faktycznie ikona będzie tym tematem przewodnim Twojej pracy artystycznej?
Ja pamiętam, że był taki moment, że wylądowałem w 85 roku w Bieszczadach, gdzie byłem trzecią polską rodziną, dzieci księdza w klasie prawosławnego, ukraiński od czwartej klasy, obowiązujący. No i w zasadzie ta ikona mnie otaczała, natomiast sama technika, no bo jednak kontakt, rozmawiałem z ówczesnym księdzem na ten temat, na temat sztuki, więc sama technika, że te farby trzeba mieszać, że są takie pigmenty, niegotowa tubeczka. W ogóle, bo to no, ciekawe i inne, no bo normalnie zawsze z malarstwem miało się kontakt. To, że na przykład, żeby napisy zrobić na szlak metalu czy na złocie, to trzeba potrzeć ząbkiem czosnku, bo się farba nie będzie trzymała. Ja to sobie wyobrazić te czasy takie średniowieczne, że Mnisi, bo klej czosnkowy, na którym klejono złoto, był robiony jeszcze w średniowieczu. Całe furmanki czosnku do zakonu. No, po co oni to robią? No pewnie diabły wyganiają, stąd też mamy w tradycji, że wisi nie czosnek gdzieś tam w kuchni potem.
Tak, wampiry. <laughs> Swoje prace wystawiasz dla turystów tutaj w Rymanowie Zdroju, czy też pojawiasz się na przykład na jarmarku ikon w Sanoku. Jacy turyści najchętniej, najczęściej sięgają po ikony?
Jest na pewno grupa osób, które traktują to jak przedstawienie sakralne dla osoby wierzącej, no bo taka jest. Ale jest grupa, która traktuje ikonę jako dzieło sztuki, które dopełnia jakąś kompozycję mieszkania, bo tu trudno oddzielić w ten sposób, nie? Natomiast mówię, jest grupa osób, które na przykład umebluje sobie biuro, pan prezes prawie biurko rzeźbione jak biskup, no i dużą ikonę sobie do tyłu. Tak. Przy czym na pewno nie jest to osoba aż tak bardzo wierząca. Ale szereg był na przykład, kiedy Jan Paweł II oddaje Matkę Boską Kazańską, robi się taki boom, że babcie kupiłem na komunię, ikonę z okazji chrzcin, no bo pieniążki się rozejdą, a to zostaje. No, często wtedy tam piszemy dedykację, no bo to... I to się zrobiło dość takie powszechne. Jarmark ikon to jest taka impreza od lat kilkunastu, którą w Sanoku się dzieje, gdzie wszyscy ikonopisi w zasadzie się kto żyw spędza. No i klient jest z całej Polski i z zagranicy. Niemniej ikona do tej pory chyba coraz większe jej znaczenie nabiera, bo się zastanawiam, co komu kupić, jak już wszystko ma, a ikony nie ma. Są osoby, które zbierają ikony z każdego miejsca, gdzieś tam, gdzie tam. Się rozgadałem strasznie chyba.
Myślę, że naszym widzom to nie przeszkadza, natomiast każdy, kto chciałby porozmawiać jeszcze o sztuce bizantyjskiej czy o ikonie karpackiej, powinien zajrzeć do Galerii Pod Dmuchawcem w Rymanowie Zdroju. Wiemy już co nieco o ikonie, a teraz pora na inną formę sztuki, czyli na rzeźbę. Jesteśmy w pracowni Krzysztofa Śliwki, który rzeźbą zainteresował się już jako dziecko. I to rzeźbą łemkowską.
Nie wiem, czym bym się dzisiaj zajmował, gdyby nie to spotkanie właśnie z rzeźbą łemkowską, które spowodowało może nie zwrot w moim życiu, ale bardzo duże zainteresowanie i chęć spróbowania właśnie, jak się rzeźbi w drewnie. No i w wieku szkolnym, dokładnie to była 6. klasa szkoły podstawowej, pożyczyłem sobie kawałek drewna lipowego, właściwie nie pożyczyłem, ale dostałem od rzeźbiarza takiego ludowego kilka dłut bardzo kiepskiej jakości, ale tak się jakoś złożyło, że ta pasja się we mnie coraz bardziej rozwijała.
No i potem uczyłem się w szkole w liceum plastycznym, potem jeździłem na różnego typu lekcje prywatne do rzeźbiarzy. No i w ten sposób ta pasja się utrzymała, można nawet powiedzieć, że się rozwinęła, bo teraz jest to moje źródło utrzymania.
Jesteś artystą wszechstronnym, bo wśród Twoich rzeźb są zarówno rzeźby drewniane, jak i rzeźby ceramiczne, ale też rzeźby odlane z metalu.
Mnie to wszystko ciekawi. To się bierze nie z tego, że ja muszę to robić, bo mogę pozostać przy rzeźbie w drewnie i mam bardzo dużo pracy do przodu zaplanowanej, ale ponieważ ja jestem takim człowiekiem, że lubię wszystko robić własnymi rękami i spróbować wszystkiego, to dlatego zaciekawiła mnie kiedyś ta glina, zaciekawił mnie metal i dlatego to spróbowałem, zobaczyłem, <laughs> jak to się robi i jest to ciekawe na pewno. Natomiast jeżeli chodzi o rzeźbę w drewnie, która jest głównym moim takim zajęciem, to są rzeźby różnego typu. To są rzeźby sakralne, do wnętrz sakralnych. To są rzeźby wykonywane na zamówienie ludzi, którzy chcieliby mieć w domu po prostu taką rzeźbę w drewnie wykonaną. No, rzeźba w drewnie jest taką, można powiedzieć, warsztatowo niewiele się zmieniła od wielu, wielu dziesiątków czy nawet setek lat, ponieważ te same są materiały, te same są narzędzia.
Stosujesz techniki tradycyjne.
Stosuję techniki tradycyjne tylko i wyłącznie, czyli dłuta ostrzone na kamieniach, polerowane, no i drewno wysuszone, drewno lipowe odpowiednie.
A co najchętniej rzeźbisz? Jeśli już nie mówimy o zamówieniach, no bo tu wiemy, tak? Podejrzewam, że to są drogi krzyżowe, że to są ukrzyżowania, czyli pasje. A co najchętniej rzeźbisz?
<laughs> Trudno jest na to pytanie odpowiedzieć, bo tutaj nie ma jakiegoś takiego projektu, co ja będę rzeźbił, co ja chcę rzeźbić dla siebie, tylko jest taki czasem bardzo znienacka przychodzący pomysł. I dlatego ja bardziej preferuję rzeźby takie symboliczne, takie surrealistyczne nawet, czy abstrakcyjne. Głównie takim tematem wiodącym to jest człowiek, ale pojawiają się też inne, na przykład jakieś bryły, formy, czy jakieś bardziej zwierzęce jakieś kształty. Jest to też zależne od tego, w czym pracuję, czy w drewnie, czy w glinie, bo jeden materiał stwarza inne możliwości i drugi też inne.
Czy można powiedzieć, że któryś jest łatwiejszy do obróbki, do stworzenia dzieła?
Dla mnie obydwa są ciekawe. Drewno jest o tyle łatwiejsze może niż glina, pod pewnymi względami, że ten kawałek drewna obrabiamy i on już widzimy, jaki on jest. Natomiast glina to jest taki materiał też bardzo wdzięczny, Bardzo ciekawy. Glina w ogóle to jako sam materiał jest czymś niesamowitym, bo wyobraźmy sobie, że ta glina, która jest zwietrzałą skałą, która przebywa tam na swoim miejscu, gdzieś tam powiedzmy kilka metrów pod ziemią, ona przebywa tam miliony lat, w takim samym stanie cały czas. Czyli jeżeli się wykopie kawał tej gliny i się bierze go do ręki, to trzeba wiedzieć, że <clears throat> ta glina, którą trzyma się w ręce, to jest starsza niż pokolenia Piastów i tak dalej. Ona ma swoje właściwości, każda glina jest inna, jest bardziej plastyczna, mniej, ma różne kolory, różne temperatury wypału, ale jak się to wszystko rozpozna, to wiadomo, z której gliny można coś zrobić.
Cechą wspólną wielu rzeźb, które są tutaj za Twoimi plecami, jest to, że one mają taki charakter właśnie, gdyby były rozwiane przez wiatr, właśnie te twarze były wystawione włosy na wiatr.
Mnie taka forma ażurowa bardzo się podoba. Ona jak gdyby zaprzecza temu, że glina to musi być w jednym kawałku. Ja chciałem spróbować zrobić coś takiego ulotnego z gliny, żeby ta glina dostała trochę powietrza. I to mi się podoba, ale też widzę, że się ludziom też podoba, bo takich form ażurowych z gliny jest mało. Ta forma jest dynamiczna przez to, czyli nie jest jakaś taka pomnikowa, statyczna, tylko ta rzeźba faktycznie oddaje ten ruch wiatru. I jeszcze jedna rzecz, która się nasuwa, to jest to, że połączone to jest z pewną taką naturą ludzką, że człowiek jest taki niestabilny, niestały, prawda, że on się zmienia, że jest narażony na różne przeciwności, tak jakby szedł pod wiatr. I nieraz zaobserwowałem, że ktoś oglądając właśnie taką rzeźbę mówi, to jestem ja, taki na wietrze, zwłaszcza właśnie panie, bo to jest raczej taka forma kobieca tej rzeźby, że to jestem ja, taka rozbiegana, zabiegana i tak dalej.
A zatem kto chce odnaleźć siebie w rzeźbie, zapraszamy do Rymanowa Zdroju. By dzieła artystów, takie jak rzeźby czy obrazy, zaistniały w szerszej świadomości, trzeba je pokazać. Na przykład w Galerii Sztuki. W Rymanowie Zdroju prowadzi ją pan Wojciech Zagórski, nasz kolejny gość. Witam.
Dzień dobry.
Panie Wojciechu, galeria jak długo już działa w Rymanowie?
Działa od 8 lat.
Z inicjatywy Stowarzyszenia Przyjaciół Rymanowa Zdroju oraz burmistrza, i dzięki burmistrzowi ona właśnie powstała, możemy wystawiać swoje prace, a jest nas wielu, bo jest nas kilkunastu. Jak na tak malutką miejscowość jak Rymanów Zdrój, to jest nas bardzo dużo. Są między nami malarze, rzeźbiarze, rzemiosło artystyczne. Także jest, i możemy pokazać naprawdę ogromny dorobek. I to są artyści różni, i profesjonaliści po dobrych szkołach, i również amatorzy, którzy pomimo tego, że nie ukończyli szkół artystycznych, prezentują bardzo wysoki poziom.
Bez galerii nie można się obejść, jeśli jest się twórcą?
Zdecydowanie tak. Jest to potrzeba każdego artysty. Trzeba przyjąć do wiadomości, że nie można tylko robić do szuflady, a należy to pokazać wszystkim ludziom, którym się da pokazać, czy można pokazać. Rymanów Zdrój jest o tyle specyficzny, że mamy do dyspozycji kuracjuszy i turystów. To jest bardzo istotna rzecz, to gro naszych zwiedzających i oni mogą podziwiać właśnie nasz dorobek.
Co najczęściej trafia w ich gust? Rzeźby, malarstwo?
Przeważnie malarstwo, choć rzeźba ma większą tradycję w Rymanowie Zdroju, jako że już na końcu XIX wieku Anna z Działyńskich-Potocka, założycielka Rymanowa Zdroju, zauważyła, że dzieci łemkowskie są uzdolnione rzeźbiarsko. No oczywiście dzisiaj Łemków nie ma, bo zostali wysiedleni po II wojnie światowej. Natomiast tradycja jako taka została i dzisiaj na przykład jest kultywowana w miejscowości Bałczanka koło Rymanowa Zdroju przez na przykład Józefa Łosia czy Annę Barcz. Wzory za to pozostały z XIX wieku i one są powielane po dziś dzień. Szkółka rzeźbiarska była dość ciekawą inicjatywą, dlatego że była to bieda galicyjska, klasyczna bieda galicyjska, więc dzieci łemkowskie w lecie pracowały na roli z rodzicami, bo taka była konieczność. Natomiast w zimie Anna z Działyńskich-Potocka brała ich do dworu, tam rzeźbiły, a wyroby były sprzedawane na przykład w Iwoniczu, w Krakowie czy w Zakopanem. Placówka była z założenia non-profit, to znaczy nie miała przynosić dochodów jako takich, ale dzięki temu zawsze były pieniądze na działalność szkółki, to znaczy na dłuta, na drewno, na powiedzmy ubrania dla dzieci. Zresztą założycielka Rymanowa Zdroju słynęła z altruizmu i trzeba jej przyznać, że wykorzystywała to w fenomenalny sposób.
Sztuka ma różne oblicza. Jakie te oblicza znajdziemy w Rymanowskiej Galerii?
Ktoś, kto przychodzi zwiedzać galerię, każdy znajdzie coś dla siebie, bo to są i właśnie i pejzaże, i portrety, i abstrakcje, i malarstwo figuratywne, i architektura, i różne techniki do tego, bo są i pastele, i są akwarele, są olejne obrazy, są akryle. Także można dla każdego coś miłego.
Artystów jest kilkunastu i pan też jest w tym gronie. Pan jako jeden z pierwszych właściwie w tej galerii w Rymanowie Zdroju wystawiał swoje prace.
Jestem jednym z pierwszych faktycznie. Pierwszym właściwie, który zainicjował wystawianie prac, był Krzysztof Śliwka, nasz rzeźbiarz. Zresztą bardzo ciekawa postać, dlatego że jest to również jakby spadkobierca bardzo ciekawej szkoły rzeźbiarskiej. Skończył liceum plastyczne w Miejscu Piastowym, a jego nauczycielem był między innymi pan Kandefer, Władysław Kandefer z Iwonicza, a tenże pan Władysław Kandefer był uczniem Kenara w Zakopanem, więc linia jakby tradycji została rzeźbiarsko zachowana. Mamy również na przykład pana Janusza Zacharzewskiego, który jest po szkole, po katedrze profesora Szancenbacha z Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Mamy amatorów, którzy malują różnymi technikami. Bardzo ciekawe prace tworzą. Mamy panią Anię Myszkal-Kuboń, która robiła pracę z ikonopisarstwa. Mamy Andrzeja Niziołka, który wyspecjalizował się w akwarelkach. Mamy pana Kazimierza Lorenca z Klimkówki, który z kolei co biennale w Krośnie, w Rzeszowie artystów nieprofesjonalnych zdobywa nagrody. Mamy Jacka Śliwkę, następny łowca nagród, który również co przegląd malarski to zbiera laury. Także mamy się czym pochwalić, nie można powiedzieć, że nic nie robimy, a środowisko do tego mamy przefajne, dlatego że ja uważam osobiście, że Beskid Niski jest jedną z najpiękniejszych części Polski.
Kto najczęściej przychodzi do galerii? Mieszkańcy czy turyści?
To zależy, bo jeśli chodzi o koncerty czy prelekcje takie krajoznawcze, to na równi z kuracjuszami i turystami jednak przychodzą miejscowi i mamy taką całą grupę, która bardzo interesuje się tego typu imprezami organizowanymi przez galerię, ale gro naszych zwiedzających stanowią turyści i kuracjusze, którzy przyjeżdżają. To zresztą bardzo często Mówią o nas, że zszokowani są, że taka mała miejscowość z takim poziomem galerii. Przyjeżdżają ludzie z Nałęczowa, z Lublina, z Tychów, z Dolnego Śląska. Wszyscy nas chwalą właśnie za poziom i za że tak powiem, różnorodność, bo na przykład mamy właśnie szkło, które jest znane bardzo na Dolnym Śląsku, natomiast mało kto wie, ale jesteśmy również takim zagłębiem szklarskim na skalę właściwie światową. Bo jak mówimy o krośnieńskich hutach szkła, czy właśnie o hucie Sabina, to jest to poziom światowy.
A zatem, jak słychać, galeria w Rymanowie Zdroju powinna być obowiązkowym punktem zwiedzania miasta.